Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku zrobimy sobie porównanie dwóch zestawów startowych z kolekcji Road to Euro dwa tysiące dwadzieścia. Po lewej stronie mamy starter niemiecki od Panini Germany. Dankeschön an Deutschen Panini für diese Starter Pack. Podziękowałem przed chwileczką niemieckiemu Panini za ten oto starter pack. Natomiast po prawej stronie mamy nasz polski zestaw startowy. W środku cztery saszetki i trzy limitki. Natomiast tutaj w niemieckim pięć saszetek i jedna limitka. Cena takiego niemieckiego zestawu dziewięć euro, czyli mnożąc razy cztery to mamy trzydzieści sześć plus troszeczkę, bo jest cztery dwadzieścia mniej więcej za jedno euro, więc niecałe czterdzieści złotych. Natomiast tutaj mamy cenę to samo, czterdzieści złotych za taki zestaw startowy, mniej więcej podobna kwota, tylko są różnice w zawartości. Tutaj mamy jedną saszetkę więcej, ale za to limitek zdecydowanie mniej, tylko jedna i zawsze ta sama, Toni Kroos. A w polskim zestawie startowym cztery limitki i trzy, przepraszam, trzy limitki i cztery saszetki. Możecie napisać w komentarzach, co bardziej przypada Wam do gustu, czy niemiecki zestaw startowy, czy polski. Cztery saszetki, plansza i pod spodem powinny być trzy limitki. Mamy Harry Kane, Toni Kroos i Kevin De Bruyne, czyli też jest Toni Kroos do trafienia w polskim zestawie startowym. Jeżeli chodzi o albumy, moi kochani, to nie ma tutaj dużej różnicy. Wszędzie są te same karty. Tutaj nawet możecie zobaczyć identycznie wszystko. Na odwrocie mamy książeczkę. Tutaj książeczka była luzem. Mamy taką wkładkę z tyłu. Po polsku oczywiście piszę. A tutaj nie ma tej wkładki, jest tylko ta książeczka. Tak więc to zabieramy na bok.
Teraz sobie otworzymy saszetki i zaczynamy od niemieckiego zestawu tutaj, bo jest więcej saszetek. Ja jeszcze oczywiście szukam braków. Zaraz podejdę tam po karteczkę z numerkami. Takie mamy bazóweczki, a kartą specjalną jest Ethan Ampadu, numer dwieście dziewięćdziesiąt sześć. Zaraz to sobie sprawdzimy. No i ta karta mi brakowała. dwieście dziewięćdziesiąt sześć. Ładnie. Wow, no patrzcie, co jest grane. Mamy rarkę w polskim zestawie startowym. Sergio Busquets, ekspercik. Rarka numer siedem. Do tego mamy takie bazówki. No, myślę, że tutaj nie będziecie mieć trudnego wyboru, jeżeli chodzi o zestaw startowy, przynajmniej na tym odcinku, bo ogólnie to jestem ciekaw, czy wolicie niemiecki starterpack, czy polski. Pickford, Goalstopper. Jego już miałem. Witsel i tutaj mamy Kompaniego. Kompany numer dwieście trzydzieści pięć. To już mam. Tutaj mamy plastik numer piętnaście. Gruzja. Mam już ją. Brakuje mi czternastka i osiemnastka z tych kart plastikowych. Brekalo. Już wcześniej był trafiony. Manolas trzysta dziesięć. Mam go już. Rodrigo Moreno trzysta trzydzieści osiem. Też już mam tą kartę. Czyli na ten moment tylko jedna wpadła. No ale zobaczymy, co jeszcze tutaj w tej saszetce będzie.
Sapunaru też już był. Czyli dzisiaj wpadła jedna karta Ampadu z Walii. Piszcie w komentarzach, co myślicie na temat unboxingu, na temat zawartości obu starter packów, no i który bardziej przypada Wam do gustu, który wolicie, czy polski, czy niemiecki. Ja się cieszę z kolejnej rarki, Sergio Busquets. Żegnam się z Wami, moi kochani. Dzięki za oglądanie odcinka. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!